Nam przyświecało pewna idea, stworzenie roweru elektrycznego od samej bazy. Zoptymalizowanie kształtu, designu pod funkcję. Miał być to rower zaprojektowany od początku jako rower ergonomiczny z ponadczasową linią. Komponenty elektryczne mają wiele kabli, sterowników, czujników, kabli zasilania. Nam zależało na tym, aby to wszystko ukryć i wkomponować w ramę. Tak też podeszliśmy do projektowania samego bagażnika. Zależało nam na tym, aby ten system Shimano, na którym oparliśmy nasz rower, został bardzo dokładnie opakowany. Ta bateria jest ściśle otoczona konstrukcją bagażnika. Żadnych kabli na zewnątrz. Wszystko jest skrojone dokładnie pod system Shimano Steps. Cały element daje nam możliwość odkręcenia i wymiany. Jeżeli producent Shimano w przyszłości stworzyłby nowszy typ baterii, nasz klient może kupić sobie nasz rower i aktualizować go do najnowszych wersji, opierając się o nasze komponenty. Jest to otwarty projekt, który jest niespotykany na rynku. Linia rowerów ebike została zaprojektowana w taki sposób, aby nawiązywała do DNA KROSS. Chodzi nam o ten sportowy sznyt. Są takie charakterystyczne elementy jak właśnie sterówka. Można to zauważyć również w dość agresywnym, dynamicznym bagażniku. Jest to rower trekkingowy, ale jednak ma się nieodparte wrażenie, że ma on w sobie ten sportowy charakter.
Nasza grafika na tych rowerach jest bardzo stonowana, bardzo subtelna, delikatna. Mamy ściśle wypracowaną bazę kolorów. Do modelów trekking korzystaliśmy z bardziej właśnie stonowanych kolorów, czasami nawet metalicznych.
Praca działu konstrukcyjnego zaczyna się w momencie, kiedy dział design, koledzy z działu design przekażą nam koncepcyjny model 3D, wizualizację i szkice dotyczące danego projektu. Podczas modelowania 3D skupiam się na jak najdokładniejszym odwzorowaniu tego, co designer miał na myśli, biorąc pod uwagę wszystkie wymogi oraz ograniczenia procesów technologicznych. Producenci komponentów również stawiają nam szereg wymagań, które rama musi spełnić. KROSS już od kilku lat stosuje metodę Rapid Prototyping, czyli wydruków 3D. Zaczęliśmy od projektu B+ dla Mai Włoszczowskiej, tu mamy przykład. No i tą samą drogą poszliśmy, projektując rowery elektryczne. Tu mamy wydruk ramy elektrycznej. Druk 3D w porównaniu do tradycyjnych metod wytwarzania pozwala nam na wykonanie prototypu skomplikowanego w bardzo krótkim czasie. Jesteśmy w stanie skrócić czas powstawania prototypu z kilku miesięcy do kilku tygodni bądź nawet kilku dni. Sprawdzamy kompatybilność komponentów silnika, baterii, przerzutek. Czy jest możliwość regulacji zmiany przełożeń w pełnym zakresie. Sprawdzamy wewnętrzne prowadzenie pancerzy, przerzutek, przewodów hamulcowych, prowadzenia przewodu między baterią a silnikiem oraz przewodów wewnątrz rur do wyświetlacza.
Tworzymy wiele wersji kolorystycznych, które później wspólnie z działem marketingowym i handlowym też wybieramy z tych wersji najlepsze i do tych zaakceptowanych powstaje już dokumentacja produkcyjna.
Po przeprowadzonej walidacji druku 3D powstaje dokumentacja 2D oraz lista materiałowa, które są podstawą do produkcji rowerów.